Witam wszystkich serdecznie. Mamy tutaj wyjęty silnik od Mercedesa OM629, od Mercedesa silnik OM629 420 CDI, to jest V8, wyjęty z MLA AMG w dobrej wersji, bo wersja design, środek brązowy, bardzo ładny. No taka dziura jest. <laughs> I tutaj sądziłem, bo ciekło z odmy, bo odma jest oczywiście chłodzona cieczą. Sądziłem, że to to, aczkolwiek to nie to. Po odpaleniu na zimnym silniku, robiło się takie ciśnienie po jakichś tam 2-3 minutach, że cały płyn zbiorniczkiem wypychało. Normalnie przez korek. Także mam nadzieję, że któraś z głowic jest pęknięta, bo jeżeli jest tulej na tyle opuszczona lub wybrana, to blok idzie do odstawy. Blok, ten silnik. Głowice mam już zrobione, bo głowice mam już przygotowane po szlifach, po wymianie gniazd, nie gniazd, tylko prowadnic, zaworów, tak wszystko jest tak jak zawsze zresztą na moich filmach, co widzicie. A drugi blok mam schowany, który już wspomniałem, jest źle splanowany, ponieważ na równo są tuleje splanowane z blokiem, one powinny wystawiać 5 setek. Nie wystają, ale na to mam przygotowany patent i 100% będzie dobrze. 100% będzie dobrze. Tutaj jeszcze tam jakieś płyny podciekają, to tam jest nieważne. Także no, oby nie okazało się, że któraś z tulej jest opuszczona bądź wygnita, bo one potrafią się wybrać, nawet takie potrafią być takie pory małe. Aczkolwiek na takie wyrzucanie płynu sądzę, że któraś z głowic jest pęknięta. Ktoś tu już był, ponieważ widzę gdzieniegdzie te trytki i tak dalej, i tak dalej. Tutaj gdzieś tam podcieka olej, kapie na katalizator z pokrywy zaworów. Tu jest wszystko mokre. Oczywiście standardowo katalizatory idą w odstawę, w sensie środki, ponieważ, tak jak kiedyś wspomniałem, dostają turbiny, bo są zbyt blisko. Takie jest moje zdanie na ten temat. I ja już to wypraktykowałem.
I jest dobrze, nie? Także tutaj jest wszystko tak ciasno upakowane w tych autach, czy jest GL czy ML. Tu jest zaraz podłużnica, to jest wszystko obudowane, zresztą dobrze wiecie, że tutaj się robi strasznie duża temperatura, ponad 500 stopni, a latem to jest naprawdę, a latem to jest 700, 800. W katalizatorze, mówię o spalinach, mówię o temperaturze podczas jazdy, podczas jazdy, nie? Mówię o spalinach. W tym miejscu DPF-y są dalej, bo DPF są mniej więcej tam, jak się kończy reduktor. Także bardzo wysokie temperatury panują tutaj. Ta temperatura no nie ma zbytnio gdzie obejść, bo tutaj jest, przód jest również zabudowany dosyć mocno. I to wszystko się kumuluje tu. Na pewno przyczynia się do skróconej żywotności głowic, skróconej żywotności turbiny, bo zobaczcie, jak tu blisko jest turbina przy katalizatorze. Także i co jest ważne też, DPF-y zostawiam, katalizatory wywalam. On normalnie się wypala, normalnie wypala DPF, wszystko działa. I byłem w zeszłym roku na stacji takim Mercedesem na analizie i wszystko jest w porządku, nic spaliny, czystość spalin nie odbiega od tego, jakby były, czy są katalizatory, czy ich nie ma. Także z tym nie ma problemu. A zmniejszamy temperaturę w komorze silnika i jeszcze dobrze jest, ja mam taki bandaż termiczny, owinąć bandażem termicznym. Tutaj. Odtąd dotąd. To także o ileś stopni na pewno tą temperaturę obniżymy. A turbiny, co do turbin, to one dostają w dupę, bo nie dość, że wysoka temperatura panuje w środku, w układzie wydechowym, to temperatura również wysoka panuje wtedy przy turbinie, dużo wyższa, bo to jest bardzo blisko. I teraz jak ten silnik, bo ten silnik ma moc, bo ma 700 Nm w serii P6 przecież, to i chcemy jechać pełną mocą na przykład, dajmy na to, to te spaliny są wypychane i zaraz od razu napotykają pierwszą przeszkodę, czyli katalizator i potem już jest DPF, także uważam, że katalizatory powinny być gdzieś z tyłu, a nie tutaj tak blisko, nie? W tym temacie filmik gdzieś tam kiedyś nagrywałem, jest to wszystko mniej więcej omówione. Aczkolwiek mam sprawdzone dwa takie Mercedesy, który jeden miał katalizatory, drugi nie miał. Turbiny po regeneracji i 2 lata wytrzymały turbiny po regeneracji z katalizatorem, a te turbiny, których nie ma katalizatora, działają do dzisiaj, to już jest czwarty rok, także coś tam na pewno jest. Zabieramy się za rozbieranie. Tu podłączyłem sobie na krótko, ponieważ musiałem go zapalić bez kolektora, bo chciałem sprawdzić jeszcze chłodniczkę spalin. Rozbieramy to wszystko. Głowicę do góry. Sprawdzamy przylgnie liniałem. No i tak jak zawsze. I składamy, nie? Części wszystko jest, także zabieram się za robotę, bo nie ma czasu, jest późno, a rano trzeba wstać. Także rozbieramy i pozdrawiam wszystkich. Do zobaczenia do kolejnego filmu.